John Porter przyleciał do nas helikopterem dziś na Myśliwiecką.
Tak, ledwo, ledwo, ale tak, jestem. Dzień dobry.
Jesteś, dotarłeś. Dzień dobry, cześć, bardzo, bardzo się cieszę, że się widzimy, bo już parę ładnych miesięcy minęło od naszego ostatniego spotkania. Wtedy to spotkanie dotyczyło płyty twojej z Agatą Karczewską.
No.
Dziś spotykamy się w sprawie no już czterdziestopięcioletniego wydawnictwa, które doczekało się nowych, nowych odsłon, nowych wersji, nowych, nowych nagrań. Ostatni singiel to Refill, czyli oczywiście powracamy do płyty Porter Bandu, płyty Helicopters. No i powiedz mi, bo, bo to jest już drugi singiel z, z, tej, z, tego, z tego cyklu, można powiedzieć, odświeżania utworów z, z Helicopters.
Tak.
Co sprawiło, że, że podjąłeś się tego? No wiadomo, że czterdziestopięciolecie to jest, to jest też piękna okoliczność, żeby, żeby znowu zajrzeć do tych nagrań.
Same jubileusze w tym roku mam, tak, jeszcze z Anity Lipnicka. Um, nie wiem, właśnie chyba Magda Falkowski bardziej mi zamówił, ponieważ ja się bałem się z takim ruch, bo nie chciałem, że ludzie myślą, że obcinam kupony starej grze, grzeje po prostu, bo jestem dumny z tego, że ciągle szukam coś nowego i, i szukam, tak przykład jest właśnie ostatni płyty z Agata Karczewska. Um, ale potem myślałem, jeżeli robimy to, to trzeba robić, jakby bym grał teraz, a nie wtedy. Ja nie bym chciał e, otworzyć płytę w tym samym granie. Jakiś, kurde, jakiś Dire Straits albo coś tam, dać <laughs> spokój. Trzeba tak grać, tak jakby myśmy grali dzisiaj. Ja bym komponował wieczory piosenki i przynosiłem do zespołu, hej, tak gramy. I wydaje mi się, tak się udało. I, i próby są bardzo obiecujące, koncerty będą i cieszę się teraz w tym po prostu, bo y, ja chcę, że ludzie wiedzą, że ja coś robię. Mimo wieku, że ciągle działam, ciągle szukam coś nowego.
Oj, no już.
Tak, tak, wiem. <laughs> Tylko mam pięćdziesiąt lat, tyle.
Daj spokój.
<laughs>
No ale to mimo wszystko y, są to bardzo wierne y, wersje tym oryginalnym, które się na Helicopters ukazały pierwotnie.
No wiesz, nie, nie można robić e, aranżacji, że w ogóle człowiek nie wie, jaki to jest piosenka. To jakiś ukłon do e, oryginalnej wersji musi być, jakieś riffy czy coś takiego, ale mimo wszystko ta energia jest zupełnie inna po prostu i to mi się bardzo podoba. To jest nawet na granicy taki Britpop punk trochę i to mi się bardzo podoba i to nawet robiąc to, to nawet mi inspirowało do pisania piosenki właśnie w takim duchu teraz, czyli to ma dużo plusów.
No i to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, bardzo specyficzny czas w historii Polski.
Tak.
John Porter, który przyjechał do...
Ciągle są specyficzne <laughs> czasy w Polsce.
To prawda, to, ale tamte były, tamte były specyficzne na, na inny sposób, tak.
Tym bardziej, bardziej, tak. Co nam czekało za rogiem, tak.
I, i, i John Porter pojawia się w Polsce, ym, rozwija swoją muzyczną drogę i, i nawiguje w tym dziwnym świecie y, w Polsce. Powiedz mi o tym właśnie momencie, kiedy powstawały te utwory, bo to, to był jeden z pierwszych, prawda, który, który powstał po przyjeździe twoim do Polski. Refill.
Nie, no ja grałem z elektrycznym prysznicmanem.
Nie, no jasne, jasne, ale chodzi mi o Porter Band.
Ale że co?
No, że ten osiemdziesiąty rok i płyta Helicopters, czy właśnie Refill, no to były te, te nagrania, które no, po, po, poza tym, że bardzo, bardzo oddawały tego, tego ducha lat osiemdziesiątych rock'n'rolla w Polsce, no to były to jedne z pierwszych nagrań właśnie Porter Bandu ym, wówczas.
Mhm. Hmm. Tak, to znaczy my już w siedemdziesiątym dziewiątym już koncertowaliśmy, zrobiliśmy ten duży szum i dzięki Tomasz Turcykowicz, nie wiem w jakim cudem, bo to było bardzo trudno w takie czasy wydać płytę. No i jeżeli człowiek nagrywa, to często słuchałem, że czekałeś parę lat, dopóki że wydali, ale nam błyskawicznie poszło. Znaczy błyskawicznie dolecieliśmy chyba dwa dni w studio i trzeba było wszystko robić szybko, szybko. Ale było trochę piwo, do, dobra energia i, i nam się udało nagrywać. I płyta wychodzi tak o osiemdziesiątej. I fajnie były czasy chwilowe, mimo wszystko. Tak um, głównie wtedy jechałem do Wrocławia bardzo często, bo wtedy muzycy z Wrocławia. I Wrocław wtedy był znany jako polskie California.
Mhm.
<laughs> I tam, tam były zupełnie inne wibracje czy e, klimat niż całe inne kraje. Znaczy każde miasto w Polsce ma swój klimat, ale to był wyjątkowy wtedy w Wrocławiu.
No kulturalnie tętniło we Wrocławiu wówczas.
Bardzo miły ten. No.
Zresztą teraz cały czas Wrocław świetnie się ma kulturalnie i muzycznie. No ale te, te czasy, czy te okoliczności gdzieś tam społeczno-polityczne, one musiały jakoś też znaleźć ujście w, w muzyce, no bo, bo rock and roll do Polski tak naprawdę dopiero pukał. Oczywiście były już pierwsze zespoły, które na, na modłę tę zachodnią rock and rolla, tak, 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 grały, no ale to było trochę przetarcie szlaku w pewnym sensie, no i też, i też chyba trochę mm, ciekawostka dla słuchaczy polskich, którzy nie byli przyzwyczajeni do tego, że e, pan z Anglii w Polsce u nas robi płytę.
Roman i Roma był to <laughs> tak. Nie no, właśnie nawet słyszałem, że ludzie, niektórzy ludzie chodzili na, na mój koncert, aby zobaczyć, jak Angol wygląda. <laughs> Ale oczywiście był specyficznie, ale bym chciał podkreślić, e, wracając do tematu piosenki, e, sporo te piosenki już śpiewałem z Maanamem, e, znaczy Elektryczny Przystań z Manem, z, z Kurą.
Mhm.
E, jeszcze żyje. Um, te piosenki, Refill chyba to był pierwsza piosenka, co komponowałem w Polsce. Nie, i już aranżacje, mam szczęście, moje piosenki sam aranżują się po prostu, są taki samograj. Uh, czyli I'm Just a Singer, pamiętam, że po, komponowałem po jakiejś ciężkiej nocy w Hotel Polonie w Wrocławiu. <laughs> Uznałem, że to, ja muszę się wyśpiewać i nic poza tym, co jest prawda do dzisiaj. No i po prostu e, przenosiłem tę piosenkę do Alek Mrożek i, i, i Kazik Swinar i zrobiliśmy ponownie, nagrywaliśmy i halo, halo, dzień dobry, jestem.
Jest Refill. Jest też Ain't Got No Music, to jest, to są, to są te dwa single.
A, właśnie, przepraszam, że, to, bo jest ważne, że po prostu to by chyba był pierwszy etap był muzyka rockowy, co zrobił się głośno. Był, tak jak mówiłem wcześniej, były to różne nurty, czy Roman and Roman i tak dalej, na pewno wiele innych, ale po prostu my nagle publicznie pokazywaliśmy i był taki szał po prostu, co, co chyba przedtem nie było. Co najmniej na taki muzyk, no.
No więc właśnie. Myślę, że ten osiemdziesiąty rok, no i, i Helicopters to jest, to jest ciekawe, bo to jest bardzo ważna płyta w historii polskiej muzyki i też teraz jak, jak wracam do tej płyty i jak słucham nowych wersji, które prezentujesz, no to tak jak mówiliśmy, są to wersje wierne oryginałowi, ale odświeżone i bardzo pasujące do, do czasów współczesnych i dźwiękowo, soundowo, i, i, i aranżacyjnie, i, i wszystko się tam zgadza.
Tak.
Natomiast ciekawi mnie, ciekawi mnie, już wracając jeszcze na moment do, do kwestii twojej obecności w Polsce i, i, i nagrywania płyt tutaj, to znaczy, bo, bo mnie to po prostu ciekawi, wiesz, bo, bo często się słyszy, że, że, że nagrywać piosenki po, po angielsku w Polsce to jest, to jest bezsens kompletny.
Twoją obecność.
I przynajmniej obecnie. I jak się chce trafić do, do szerszej publiczności, no to tylko po polsku.
No teraz tak, tak.
No ale jednak to się trochę zmieniło, ale chyba musi być jakiś przepis na to, żeby, żeby dotrzeć.
Ja nie wiem, naprawdę to jest, to jest tajemnica do dziś dla mnie. Nie rozumiem, dlaczego zostałem akceptowany nawet. Może ponieważ muzyk głośniej mówi niż słów, nie wiem. Ale um, po prostu stało się tak stało, że nie miałem nic przeciw. <laughs> Czyli niech tak będzie po prostu. Nie mam, nie mogę tłumaczyć w taki sensowny sposób, dlaczego nagle tak się stało. Oprócz tego, że były są bardzo dobre piosenki, ale bez przesady też, no nie wiem.
No dobrze, no to w takim razie wracając do, do Hellacopters i do nowych wersji piosenek sprzed czterdziestu pięciu lat, to jest, to jest jubileusz, o tym już mówiliśmy, z tym jest związana trasa i oczywiście premiera nowych, odświeżonych wersji utworów z Hellacopters. I to jest, to jest też na pewno jakaś emocjonalna, emocjonalna podróż do tego osiemdziesiątego roku, teraz odkrywanie tych utworów na nowo i, i nagrywanie.
Nie.
Nie?
Nie, nie mam co, nie.
Zupełnie nie?
Ja po prostu dochodzę do tego świeży umysł i, i świeże podejście do tego. Um, ja po prostu żyję tutaj teraz, a nie, nie kiedyś coś fajnego. Nie, to są miłe wspomnienia, powiedzmy. Um, ale jak słucham płyty Hellacopters, co bardzo rzadko jest, e, oprócz może Live i New York City czy Refill, jakoś to mnie nie rusza po prostu.
Czyli pragmatycznie zupełnie.
No bo chcę nowe rzeczy robić po prostu. Nie mam po co słuchać swojej płyty i mówię, ale fajnie było i tak dalej.
<laughs> Kiedyś to było.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Nie, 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 tak nie mam stylu życia po prostu. Ciągle szukam nowości w twoim życiu i muzyczny, i, i osobiście.
No a te powroty w takim razie, one pewnie, bo o tym też trochę powiedziałeś, ale chciałbym to podrążyć.
Dobra.
Te powroty do, do Hellacopters i, i nowe, nowe wersje utworów sprzed czterdziestu pięciu lat, one inspirują cię z pewnością do tego, żeby, żeby iść w tym kierunku dalej i, i tworzyć też y, kolejne nowe rzeczy i komponować. No i, i rock and roll, jak słychać, płynie cały czas w żyłach Johna Portera.
Tak, właśnie jestem w trakcie. Właśnie już robię i na koncerty. To zapraszam wszyscy. E, koncerty możecie znaleźć w, w moim ten Facebook albo na Instagram. Data mi to, bo ja nie pamiętam, to nie jestem od tego. Ale też będą dwa numery nowe, bo chcę pokazać po prostu, że oprócz Hellacopters, aha, i tak trzeba, bo całej płyty Hellacopters to ma czterdzieści dwa minuty, czyli koncert jest półtorej godziny co najmniej, minimum, czyli coś tam trzeba jeszcze pchać.
Koncert musi być dłuższy, tak, tak, tak.
Czyli parę nowych piosenki i, i jeszcze parę starych z inną płyty.
Ja właśnie zaglądam na Instagram Johna Portera, żeby opowiedzieć o tym za chwilę, jakie, jakie daty się szykują na koncerty. No i właśnie, jest, jest, jest rock and roll, jest band, jest sporo nowych nagrań, jest płyta Hellacopters, no i te koncerty, które na pewno też, bo, bo, bo wiem, że koncerty są, są istotną bardzo dla ciebie częścią twórczości w ogóle.
Ja po prostu, to jest mój dom, tak, ja kocham być na scenie i śpiewać i grać i trochę tańczyć, dopóki można.
No właśnie. I po to, po, po to się robi płyty, żeby później wyjść z nimi na scenę?
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Okej, no bo no właśnie, no bo to też jest ciekawe, bo spotykam się z, niejednokrotnie z różnymi mm, z różnymi podejściami do tego.
Mhm.
Niektórzy artyści są takimi zwierzakami domowymi właśnie, że, że raczej studio i, i tworzenie jest tym największym motorem, a tutaj jednak scena, scena woła.
Tak. Tak, no to oprócz tego, prawdę mówiąc, trzeba grać te koncerty, bo sprzedaży fizycznej płyty i tak dalej, to, to nie jest e, najweselsze mimo wszystko. Jest taki, może trochę taki trend winylowy, trochę w górę, ale to nie robi aż takiej różnicy. A jak, aby zarobić i docierać do ludzi, trzeba grać koncerty i, i na tym polega. Ja zawsze uwielbiam koncerty, ja zawsze koncert, ja, ja w ogóle koncertuję z każdym, po prostu z Anitą, z Agatą, solo gram i tak dalej. Ja uwielbiam grać po prostu.
No to jakie plany w takim razie? Poza tymi, o których wiemy, czyli Helicopters czterdzieści pięć, to jest jubileuszowa historia związana z premierą płyty Helicopters, no i z nowymi wersjami utworów z osiemdziesiątego roku, z, z płyty Porter Band. Mamy koncerty, no i jakieś plany też pewnie wydawnicze już, już się w głowie tworzą na później.
Tak, tak. E, mamy nadzieję, zobaczymy, że będzie taka reedycja winylowej, taki na ile można trochę, trochę ulepszony, żeby trochę lepsze brzmienie. E, ale zobaczymy, po prostu nie mogę obiecywać to na dzień dzisiejszy, ale mamy nadzieję, że coś takiego pojawi się.
A może w studiu imienia Agnieszki Osieckiej się pojawisz ponownie?
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
To będziemy rozmawiać, być może do tego dojdzie. John Porter dziś w Trójce o płycie Helicopters, o płycie z osiemdziesiątego roku, o nowych wersjach utworów, które teraz wracają i o koncertach, o których jeszcze będziemy przypominać, o datach i, i zapraszać na, na te wydarzenia. Jakieś słowa do narodu ostatnie?
<laughs> Słuchajcie Helicopters, bo po, poza tym niewiele jest do słuchania.
Słuchajcie Helicopters. Otóż to. Dziękuję ci bardzo. John Porter był z nami dziś.
Dziękuję.